Drodzy widzowie, wczoraj spotkała mnie taka sytuacja. Jestem w sklepie z zabawkami. Potrzebowałam kupić czegoś, ale nie, nie dla dziecka, dla osoby dorosłej, a mniejsza z tym. I była kolejka dosyć duża do kasy. Tak z dziesięć osób stało w tej kolejce, jedna osoba za, za drugą. I przede mną były takie dwie kobiety i one, no jedna z nich pchała wózek. I, i w tym wózku siedziało dziecko. No myślę, że więcej niż dwa lata nie miało. No chyba ile dzieci takie małe? Do dwóch lat jeżdżą w wózkach? No chyba więcej niż dwa lata nie. I kolejka stała, czekamy, trzeba poczekać. Ale to dziecko miało smartfona i oglądało tam jakąś animację na, na tym smartfonie. I ja bym na to nie zwróciła uwagi, gdyby nie to, że ten film miał głośność na maksa i było słychać. A wiecie, jak irytujące potrafią być te dźwięki w tych y, animacjach dla dzieci współczesnych. Jak macie siostrzeń-, siostrzeńców, bratanków, nie musicie mieć swoich dzieci, ale siostrzeńców czy bratanków, to, to macie na pewno z tym do czynienia, <laughs> że was te animacje irytują, jak oni oglądają te, te animacje i słychać te dźwięki. No i nie, ja, ja nie wytrzymałam, no bo ja nie mam obowiązku tego słuchać, tak? Bo wolność jednego kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego, nie? I ja, mnie po prostu świdrowało w uszach od tego. I powiedziałam tej no, matce, chyba to była matka, no, że przepraszam, czy mogłaby pani ściszyć tą bajkę? No święte oburzenie mnie spotkało, że to tylko dziecko. No ja nie mam do dziecka w tej sytuacji czegoś. Tylko nie chcę słyszeć na maksymalną głośność tych irytujących dźwięków z jakiejś animacji dla dzieci. Nie chcę. Nie musimy tego słuchać. Mogłoby mieć słuchawki na przykład. To nie musielibyśmy tego słuchać.
Jaki jest dalszy ciąg tej historii? No, ona zabrała tego smartfona temu dziecku i całkowicie to wyłączyła. Ja nie domagałam się, żeby to, to wyłączyła, no chociaż szczerze mówiąc to mi pasowało, ale powiedziałam, czy mogłaby pani ściszyć. To ona zabrała, wyłączyła, no i to dziecko się zaczęło drzeć w niebogłosy. I ta matka do tego dziecka z takimi pretensjami, że nie dam ci, bo pani przeszkadzasz. No, w ogóle to, to jest taki totalny brak przygotowania, tak? Ja, ja wychodzę w tej sytuacji na czarny charakter, na szwarc charakter. Ja nie jestem czarnym charakterem w tej sytuacji. To była zwykła prośba. Poza tym, no, wiadomo, to jest straszny problem i, i te dzieci mają przeprane mózgi, właściwie one są na dragach, bo te animacje to mają wiele z nich koszmarny skutek na dziecko, na przykład Cocomelon. Jest taka animacja, która ma, jest to już, wielu ludzi to potwierdza, ci, którzy pracują w przedszkolu i rodziców, że dzieci jak naćpane się zachowują po obejrzeniu Cocomelona i chcą więcej. No dzieci, dzieci do lat dziesięciu, no to do lat pięciu na pewno nie, nie potrzebują i nie powinny korzystać ze smartfona czy z tableta. Nie powinny, bo to je na nie negatywnie wpływa, a od piątego do dziesiątego roku życia to radykalnie ograniczać do jednej godziny tygodniowo, jeśli już. To w ogóle nie potrzebuje. Bo to ma ne- negatywny wpływ na koncentrację, na rozwój mózgu. Poza tym czołowi inżynierowie z Doliny Krzemowej wysyłają swoje dzieci do szkół, gdzie nie ma smartfonów, tabletów, tylko są kredki, długopisy, papierowe zeszyty. A Steve Jobs, który nam to wszystko zafundował, smartfony, tablety, bo to on w dwa tysiące siódmym roku pierwszy zaprezentował taki powszechnie dostępny, no to, to on w ogóle tego dzieciom nawet nie dawał. Oczywiście ja nie, nie twierdzę, że to jest samo zło, diabelstwo, że w ogóle to powinno zniknąć z życia, bo to też mi bardzo ułatwia życie. Na przykład korzystam z aplikacji językowych, które no, sprawiają, że w bardzo przyjemny sposób się uczy i, i nauka no, sama wchodzi do głowy. I człowiek jest taki podbudowany, kiedy widzi w namacalny sposób za pomocą tych wykresów swoje wyniki.
swojej nauki, to, że mam dostęp do zdjęć pewnych obiektów, które mnie interesują w każdym momencie. Także to nie jest samo zło, diabelstwo. Nie. No ale to nie jest temat tego, tego co chcę teraz powiedzieć. I, i w ogóle no, to jest brak, brak jakiejś kompetencji, umiejętności. No bo dziecku można na przykład dać jakąś zabawkę, jakiegoś pluszaka, tak? Żeby sobie przytulało tego pluszaka, albo jakąś piłkę do ściskania. I to więcej korzyści z tego niesie niż z oglądania jakiejś tam irytującej animacji <laughs> typu Cocomelon na smartfonie czy, czy, czy tablecie. No ale jeśli już ogląda, no to na litość to, to nie mamy wszyscy obowiązku tego słuchać, tak? No nie mamy. No ale ja to wychodzę na, na czarny charakter, że to jest tylko dziecko. No w tej sytuacji to nie dziecko zawaliło, to pani zawaliła. Tak? Jeśli już ma oglądać, no to niech przynajmniej ma te słuchawki, żeby wszyscy nie słyszeli. Bo to ludzie są sparaliżowani i nie mają odwagi zwrócić uwagę, uwagi takiemu rodzicowi, no bo zaraz taki rodzic wybucha świętym oburzeniem, że jak można było mi zwrócić uwagę, że to jest tylko dziecko. Mieliście kiedyś podobną sytuację? Bardzo mnie to ciekawi. Czekam na wasze komentarze.